Baldur's Gate 3, Red Dead Redemption 2, Heroes 3, Bloodborne, Dark Souls 1, Half-Life 2, Diablo 2, Kingdom Come Deliverance 1, Clair Obscur Expedition 33. Co łączy te tytuły? Na pierwszy rzut oka absolutnie nic. Różne gatunki, inne mechaniki, a jednak dla mnie każda z tych gier zasługuje na tę dyszkę. To moje osobiste arcydzieła. Pewnie znalazłoby się jeszcze kilka tytułów, które mógłbym tutaj dopisać, ale co do tych, które wymieniłem, mam absolutne 100% pewności. Tylko im przyznałem na tę chwilę najwyższą możliwą notę. I zapytacie, ale ej, na jakiej podstawie? Masz jakiś system oceniania? Czy masz jakąś, nie wiem, tabelę kryteriów, którymi oceniasz te gry? Nie, nie mam. <laughs> Szczerze, nie potrzebuję go mieć. Ja nie jestem zawodowym recenzentem, nie piszę dla portali branżowych, nie muszę spełniać żadnych redakcyjnych standardów. Moje 10 na 10 to jest moje własne doświadczenia, mój osobisty odbiór gry. Czasami nawet wspomnienia, czasami nostalgia, która potrafi spierdolić nawet najbardziej ukochany tytuł, tak jak to miało u mnie miejsce w Morrowindzie, który niegdyś był moim numero uno, a teraz bez modów nawet błagam, nie ruszajcie tego. I właśnie dlatego uważam, że punktowe ocenianie gier to największa iluzja, jaka została stworzona w branży growej. Uważam, że wszystkie oceny powinny zniknąć jednym ruchem ręki, jak pionki z szachownicy. Wszyscy won! Ale dlaczego ludzie tak bardzo ufają tym liczbom? Ludzie zwracają uwagę na ocenę, bo to bardzo szybki skrót myślowy. Zamiast czytać cały tekst recenzji, analizować, co działa, co nie działa, dostajemy bardzo prosty komunikat. Czy warto? 9 na 10. Pewnie warto. 3 na 10? Raczej nie. Tylko że ten skrót jest właśnie zbyt prosty. Takie liczby sprawiają wrażenie obiektywizmu tam, gdzie go nie ma. Gra może dostać 6 na 10, bo komuś na przykład nie spodobała się fabuła, ale innemu graczowi, który na fabułę zwraca o wiele mniejszą uwagę, taka ocena nie powie kompletnie nic. Albo odwrotnie, ktoś da 10 na 10, bo klimat idealnie trafił w jego gusta, ale to nie znaczy, że gra jest pozbawiona problemów. A jeżeli ktoś ocenił grę na przykład na 72 na 100, panie, no to tutaj już nie mamy żartów. Tu już mamy wrażenie, że ta ocena absolutnie nie jest przypadkowa. To nie jest 7 na 10. 72 na 100 brzmi wręcz naukowo, jakby recenzent skrupulatnie ocenił każdy pojedynczy aspekt gry i wyciągnął z niej tak bardzo dokładną liczbę. Takie oceny wyglądają bardzo profesjonalnie, więc ludzie im ufają, a serwisy agregujące jak Metacritic, o którym powiem nieco więcej później, bo to jest śmiech, To jeszcze bardziej wzmacniają, bo tam wszystko sprowadza się do średniej, a średnia przecież z 10 różnych bardzo opinii nie daje jednej prawdy o grze, ona daje pewną statystyczną fikcję. Liczba nie mówi absolutnie nic o samej grze. Gra może zdobyć 10 na 10, 9 na 10, 86 na 100, ale w ostatecznym rozrachunku te oceny nie mówią absolutnie nic konkretnego, choć od zawsze oceny były motorem napędzającym sprzedaż. To dzisiaj 7 na 10 już uchodzi za taką najbardziej bezpieczną możliwą ocenę, jaką można wystawić. Z kolei już 6 na 10 to już sygnał, że gra jest kiepska, co nie ma większego sensu. Niektórzy recenzenci bardzo skrupulatnie podchodzą i punktują każdy aspekt gry, po czym wyciągają średnią, tylko że wtedy pojawia się kilka pytań. Jakie aspekty brać pod uwagę? Czy wszystkie traktować na równi? Czy na przykład udźwiękowienie liczy się tak samo jak sterowanie lub optymalizacja? Jeżeli tak, to dlaczego? I każdy recenzent musi dokonać subiektywnego wyboru. I właśnie na tym polega problem, że subiektywne wybory i oceny nie dadzą nam jakimś cudem obiektywnej oceny. Czy kontekst i okoliczności powstania produkcji powinny nam mieć w ogóle znaczenie przy ocenianiu? Weźmy dla przykładu grę Clair Obscur, bo ta produkcja wygląda absolutnie jak tytuł AAA. Ma świetną grafikę, dynamiczną walkę, dopracowany design zarówno lokacji, jak i postaci. Za jej stworzeniem stoi zaledwie około 30 osób. Mały, ambitny zespół, a nie wielka korporacja z setkami, a nawet tysiącami pracowników. I zastanówmy się, czy oceniając grę powinniśmy brać pod uwagę skalę produkcji i wysiłek zespołu, bo z jednej strony możemy powiedzieć, że oceniamy tylko efekt końcowy, to co widzimy na ekranie, jak gra działa, jak bawi, ale z drugiej strony, czy nie warto docenić, że niewielki zespół osiągnął coś, co w innych okolicznościach wymagałoby gigantycznego budżetu i armii ludzi? Jeżeli uznamy, że skala produkcji ma znaczenie, no to pojawia się kolejny paradoks. Czy wtedy gry tworzone przez wielkie studia, jak Rockstar, które zrobiło Red Dead Redemption 2, nad którym pracowało ponad 1000 osób, a które jest zajebiście dopracowaną grą, to czy takie gry powinny otrzymywać surowsze oceny, bo miały więcej zasobów, a może wręcz przeciwnie, większy budżet i zespół powinny podnosić oczekiwania i tym samym standardy oceny? Nie mówię oczywiście o tym, że nie powinniśmy tego docenić, tego, że taki mały zespół jak Sandfall Interactive Świetnie sobie poradziło ze stworzeniem tak dobrego tytułu, ale aspekt małego studia często przewija się w recenzjach i w sumie sam się zastanawiam, czy powinien tam występować, bo ocena i recenzja wydaje mi się, że powinna być oceną produktu, a nie jej twórców. Przejdźmy jeszcze do innego przykładu, a konkretnie do starszych gier. Weźmy dwie gry platformowe, Astrobot i Super Mario Bros. Obie gry są bardzo pomysłowe, ale ich odbiór może różnić się bardzo mocno. Większość ludzi bez zastanowienia uzna, że Super Mario Bros. To będzie gra lepsza z tych dwóch, o których mówię. Dlaczego? Bo to klasyk, przełomowa produkcja, która uratowała branżę gier w latach 80. Ma ogromny ładunek zarówno sentymentalny, jak i historyczny. Ale teraz wyobraź sobie, że ta sama gra wyszłaby w 2025 roku w takiej samej formie, z tym samym designem. Czy wtedy nadal byłaby uznana za grę lepszą niż Astrobot? Możliwe, że nie, bo standardy, oczekiwania i gusta graczy zmieniają się wraz z czasem, technologią i kulturą. To właśnie dlatego warto zachować pewien dystans do ocen, szczególnie tych zbiorczych, jak na Metacriticu, bo choć liczby te mają sugerować obiektywną jakość, często są wypadkową emocji, oczekiwań i kontekstu kulturowego, w którym gra się ukazuje. I wróćmy na chwilkę do Metacritica, bo tutaj temat jest zajebiście ciekawy. Średnia ocen z wielu redakcji brzmi jak bardzo sprawiedliwa miara, ale w rzeczywistości to suma bardzo różnych spojrzeń, systemów ocen i niejednokrotnie zupełnie innych standardów. Nie wszystkie redakcje oceniają gry według tych samych kryteriów, bo dla jednej redakcji 8 na 10 to jest absolutna norma. Większość gier oceniana przez niektóre redakcje właśnie tak wyglądają, ale inne redakcje podchodzą już do gier troszeczkę bardziej skrupulatnie i ta ocena może być o wiele dokładniejsza i bardziej objaśniona. Część recenzji jest tworzona przez osoby, która nawet nie ma pojęcia o tym, jakie filary mają poszczególne gatunki gier. I teraz powiem coś, co brzmi jak rzecz wyjęta prosto z foliowej czapeczki i do samego końca nie wierzyłem, że to jest prawda. Otóż serwis Metacritic korzysta z własnego niepublicznego algorytmu, który przypisuje różnym redakcjom różną wagę. Oznacza to, że recenzje z takich serwisów jak IGN, Eurogamer czy GameSpot mają znacznie większy wpływ na końcową ocenę niż recenzje pochodzące z mniejszych blogów czy portali. To brzmi tak absurdalnie, ale informacja o tym znajduje się na stronie Metacritica i tutaj cytat przetłumaczony z angielskiego. Ogólny wynik lub metascore jest średnią ważoną ocen poszczególnych krytyków. Dlaczego średnia ważona? Wybierając nasze publikacje źródłowe, zauważyliśmy, że niektórzy krytycy konsekwentnie piszą lepsze, bardziej szczegółowe, bardziej wnikliwe, bardziej wyraziste recenzje niż inni. Ponadto niektórzy krytycy i lub publikacje zazwyczaj cieszą się większym prestiżem i szacunkiem w swojej branży niż inni. Aby odzwierciedlić te czynniki, przypisaliśmy wagi każdej publikacji, a w przypadku filmów i telewizji również poszczególnym krytykom, dzięki czemu niektóre publikacje liczą się bardziej w obliczeniach Metascore niż inne. Co ważne, Metacritic nigdy nie ujawnił szczegółów działania tego systemu, więc dokładne kryteria przydzielania wag pozostają tajemnicą i w praktyce oznacza to, że dwie recenzje tej samej gry, załóżmy obie z oceną 8/10, mogą różnie wpłynąć na końcowy wynik w zależności od tego tylko i wyłącznie z jakiego źródła pochodzi ta recenzja. I to budzi u mnie ogromne kontrowersje, bo w tym wszystkim brakuje pewnej przejrzystości, co utrudnia ocenę, na ile dana średnia rzeczywiście odzwierciedla głos branży. Ten system świadomie lub nie wzmacnia dominację największych redakcji i jednocześnie spycha na margines alternatywne opinie. A to kolejny dowód na to, że liczby na Metacriticu wcale nie są tak obiektywne, jak lubimy myśleć. No ale gdybym już miał wybrać jakiś istniejący system oceniania gier, to czy jest taki, który uważam za miarodajny i dobry? Tak, i naprawdę nie trzeba go daleko szukać, bo moim zdaniem naprawdę rzetelny system oceniania gier jest na Steamie. Steam oferuje bardzo prosty, binarny, czyli zero-jedynkowy system oceniania, który znacznie ogranicza miejsce na manipulacje i subiektywne rozterki, bo gracze nie muszą zastanawiać się, czy dać grze 6, 7, 8 czy 10, Mają tylko dwie opcje: polecam lub nie polecam. I taka prostota eliminuje wiele problemów, które pojawiają się przy tradycyjnych skalach ocen. Algorytm nie musi ważyć skomplikowanych ocen, a jedynie liczy stosunek pozytywnych do negatywnych głosów. Dodatkowo Steam pokazuje, ile godzin każdy gracz spędził przy danym tytule przed wystawieniem opinii, co jest ogromną zaletą. Opinie użytkowników, którzy zagrali kilkadziesiąt lub kilkaset godzin, mają w praktyce większą wagę dla naszej percepcji, bo ich rekomendacje mogą być bardziej przemyślane. Negatywna opinia osoby, która spędziła przy grze zaledwie kilkanaście minut, może być ignorowana lub traktowana z dystansem. Dzięki temu gracze często mają większą świadomość tego, co oceniają, bo poświęcili grze sporo czasu i dobrze ją poznali, co jest absolutnie kluczowym elementem, którego brakuje w tradycyjnych systemach ocen. I w przeciwieństwie do Metacritic, gdzie jedna liczba recenzji z renomowanych portali mogą znacząco wpłynąć na średnią, Steam opiera się na ogromnej liczbie opinii prawdziwych graczy. Dzięki temu pojedyncza, skrajnie negatywna lub pozytywna opinia ma znikomy wpływ na ogólny wynik. I zaraz pewnie powiecie, a review bombing to co, przepraszam bardzo. No tak, takie zjawiska się oczywiście zdarzają również na Steamie. Natomiast Steam wprowadził algorytm, który ma monitorować zmiany w liczbie i charakterze recenzji. Gdy występuje gwałtowny wzrost liczby negatywnych recenzji w bardzo krótkim czasie, to może ona zostać uznana za tak zwaną nietypową aktywność. Dodatkowo recenzje można oceniać jako pomocne lub niepomocne, co wpływa na ich widoczność. Recenzje o niskiej jakości lub spamowe są często zaniżane przez społeczność i trafiają gdzieś do czyśćca w siedzibie Steama i Gabe Newell pewnie obrabia je w ramkę i wiesza na ścianie, na pamiątkę. I to też nie jest tak, że ja odrzucam oceny całkowicie. Rankingi i oceny mogą być pomocne, bo pozwalają szybko odsiać oczywiste rozczarowania od tytułów, które mogą mieć potencjał, ale nie powinny być jakimś kompasem. Nie pokażą ci, co tak naprawdę cię poruszy, ani co zostanie w twojej pamięci na długo. Nie powiedzą, że ta gra będzie też twoim 10 na 10. Jeżeli chcesz poznać jakąś grę, no to nie ma wyjścia, musisz w nią zagrać. A jeżeli nie jesteś pewien, czy warto, to przeczytaj tę recenzję tekstową na YouTubie, sprawdź różne punkty widzenia. Może nie każdy będzie trafiać w twoje gusta, ale dzięki temu zyskasz pełniejszy obraz tego, czym dana gra naprawdę jest, bo Żadna cyferka, gwiazdka czy ranking nie opowiedzą ci tyle o grze, co twoje własne doświadczenie. Więc warto mieć to na uwadze i po prostu nie traktować ocen zbyt serio. I nawet nie mówię tutaj wyłącznie o grach, ale i o, nie wiem, sprzętach AGD, RTV i tak dalej, bo na przykład bardzo częstą praktyką producentów różnych sprzętów są cashbacki za opinię, ale wiecie, no jeżeli wam sprzedawca mówi, że dobra, kupuje pan tę lodóweczkę, super piękna, fajna, ale jak pan wystawi opinię na jej temat, no to dostanie pan na konto 500 zł. I wiecie, jak działa tutaj ta psychologia, że jeżeli ktoś wystawi złą opinię, no to producent może się obrazić i tych 500 zł może nie wysłać. I koniec końców wystawia opinię, która jest pozytywna, nawet bez testowania tego sprzętu, no bo obawia się tego, że tych pieniędzy nie odzyska. Więc pola do manipulacji tutaj jest naprawdę dużo. Ja sam jeszcze no w sumie nie słyszałem o cashbackach związanych z grami komputerowymi, ale to pokazuje tylko i wyłącznie, że ocena to jest tylko i wyłącznie pewien taki element marketingowy, więc naprawdę warto je traktować z pewnym przymrużeniem oka. Ale też jednocześnie zachęcam wszystkich do tego, żeby może wypracować sobie jakiś swój własny system oceniania, żeby jeżeli już chcemy wystawić grze jakąś opinię, to żeby ona była jak najbardziej rzetelna, bo jest masa badań dotycząca tego, jak dużą uwagę zwracają klienci przy zakupach online i pokazywałem to kilka materiałów wcześniej, więc zawsze możemy w jakiś sposób pomóc ludziom, którzy <laughs> współdzielą naszą pasję. I to chyba z tym chciałem zakończyć ten materiał, więc bardzo serdecznie zachęcam do subskrypcji. Jeżeli wam się podobało, to dajcie łapę w górę. Jeżeli wam się nie podobało, to spierdalajcie. <laughs> No i cóż, i do zobaczenia. Nie wiem, kiedyś tam.